No szkoda, że się nie zapiął, nie? No kurczę, taka fajna ryba. Naprawdę było bardzo blisko. No.
No, wyszedł pięknie.
Witajcie, nazywam się Rafał Mleczak, jestem z Mateuszem Kalkowskim na jego wodzie, gdzie próbujemy łowić szczupaki. Używamy zestawów castingowych i z racji tego, że w ofercie Savage pojawiły się multiplikatory, akurat mamy tutaj na wędkach modele S G dziesięć. Chciałbym z Mateuszem opowiedzieć Wam trochę o naszych doświadczeniach w ogóle z castingiem. Zaczynając od Mateusza, muszę powiedzieć, że ogólnie miałem wrażenie, że raczej rzadziej sięgasz po zestaw castingowy swojego czasu, a teraz widzę, że nie wiem, masz jakąś zajawkę.
No teraz wróciłem właśnie do zajawki castingowej i spowodowane to było, że, że pojawiły się w ofercie właśnie Savage Geara te multiplikatory, z których korzystam bardzo chętnie, bo łowi się nimi naprawdę bardzo przyjemnie i e, mogę dzięki nim używać właśnie dużych przynęt i nie męczę się tak bardzo, jak wcześniej męczyłem się trochę kołowrotkami zwykłymi.
Jeśli chodzi o przynęty, to właśnie wspomniałeś dużych przynęt. Głównie duże przynęty wybierasz do łowienia multikami? Jakie to są gramatury?
Znaczy głównie używam przynęt od siedemnastu centymetrów do trzydziestu centymetrów właśnie, a gramatury to od pięćdziesięciu do czterdziestu pięciu gram do, do nawet stu, stu dwudziestu.
Widziałem, że w ogóle jak szykowaliśmy się na, na ryby, to widziałem, że wybierasz takie wędki dłuższe, takie dwa pięćdziesiąt osiem głównie.
Tak, spowodowane jest to że, tym, że na moim łowisku trzeba bardzo daleko rzucać w dryfie, bo często jest bardzo czysta woda i ryby biorą na tak zwanym dalekim dyszlu. Często też wychodzą do łódki właśnie i najważniejsze jest to, żeby skusić je tak na takim dalekim wyrzucie.
No do dużych przynęt na pewno ten dłuższy kij też mniej męczy rękę, nie? No ja powiem Ci szczerze, że ja głównie sięgam po krótsze wędki, akurat takie, wiesz, dwumetrówki, dwa dwadzieścia.
Dokładnie tak.
Teraz akurat łowię customem dwa osiemnaście do osiemdziesięciu gramów. No i jeśli chodzi o takie wędziska, no to łowię głównie no, przynętami cięższymi, tak jak ty oczywiście też, ale, ale też wiesz, zwykłymi woblerami twitchowymi, które ważą około dwudziestu do piętnastu gram. To są chyba najlżejsze przynęty, po które sięgam, jeśli chodzi o casting, ale bardzo lubię w ten sposób właśnie prowadzić woblery twitchowe.
Jeśli chodzi o multiplikatory ogólnie, nie wiem, czy zauważyłeś, że dużo ludzi zastanawia się nad rozpoczęciem przygody z wędkarstwem castingowym i chyba ten trend utrzymuje się od dawna, co?
Dokładnie tak. I ludzie, którzy zaczynają swoją przygodę z castingiem, nie powinni zrażać się po pierwszych tam niepowodzeniach typu duża ilość brud. Wystarczy po prostu swój sprzęt odpowiednio wyregulować i wtedy można z niego korzystać z pełną satysfakcją.
No tak, regulacja to jedno, ale wiesz, z drugiej strony mamy też kwestię sprzętu. Wielokrotnie gdzieś tam na forach czytam, że ktoś chce znaleźć sobie dla siebie prosty zestaw castingowy, dosyć tani, żeby nauczyć się tego castingu i ewentualnie spróbować później, nie?
Mhm.
Ale to też nie jest takie dobre myślenie. Wiadomo, ten kołowrotek nie musi być naprawdę drogi, ale no warto wybrać dobry produkt, aby te uczenie się, ta nauka była skuteczna, nie? Żeby się nie zniechęcać.
Dokładnie tak. Nie można na pierwszy raz wybierać od razu najtańszego sprzętu. Trzeba dobrać odpowiedni sprzęt, no i korzystać z niego z, z dużą satysfakcją. Ważne jest, żeby odpowiednio po prostu wszystko wyregulować, odpowiednio nawinąć plecionkę tak, żeby ona była nawinięta bardzo, bardzo sztywno.
Widziałem, że jak nawijałeś plecione, to nawet robiłeś na zasadzie e, takiej, że wybierałeś dłuższy odcinek linki ze szpuli i dopiero siłą nacisku e, przykręcałeś sobie tą e, linkę na, na szpulę, nie?
Dokładnie tak, tak, tak to wygląda i wtedy szpul, e, po prostu plecionka na szpuli jest na, nawinięta na sztywno i e, prawie w ogóle nie robią mi się brody przez to.
Mhm. No tak, dokładnie. A, a jeśli nawijamy ją na początku, tą linkę, no to z reguły w pierwszych rzutach może okazać się to błędem, nie? Jeśli nawiniemy ją źle. No dobra, słuchajcie, my łowimy tutaj, próbujemy łowić szczupaki na razie. Woda jest trochę mocno prześwietlona, mam nadzieję, że coś tutaj nam jeszcze, jeszcze wyjdzie, bo na razie ryby odprowadzają przynęty, ale w ostatniej fazie nie decydują się na branie. No strasznie jest to irytujące, ale być może uda się coś tam jeszcze szarpnąć. Także, <laughs> także my walczymy do końca, a wy trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnym odcinku.
No musimy walczyć do końca.
Pamiętajcie, aby subskrybować nasz kanał, klikajcie w dzwoneczki i bądźcie na bieżąco ze wszystkimi naszymi nowymi materiałami.
Jeśli Wam się podobało, to oczywiście postawcie łapkę w górę, a jeśli macie pytania dotyczące multiplikatorów Savage, oczywiście zadajcie je w komentarzach. Trzymajcie się, cześć!
Cześć!